Panie Piotrze, śmierć żużlowca Lee Richardsona, byłego zawodnika Falubazu Zielona Góra, tak naprawdę chyba w cieniu tego, co się tutaj wydarzyło w Parku Maszyn, bo koszmarne zamieszanie. Natomiast nikt nie wspomina o tym, co wydarzyło się na trybunach, czyli chyba w dobrym zachowaniu kibiców Falubazu, którzy opuścili stadion.
Tak, no zdecydowanie. Myślę, że to, że opuściliśmy sektor nasz, innej możliwości żaden z kibiców zielonogórskich nawet nie rozpatrywał. W obliczu tak olbrzymiej tragedii i śmierci Richardsona zrobiliśmy to, co powinniśmy zrobić. I myślę, że z tego kibice zielonogórscy po prostu są znani, że mają wyczucie miejsca i sytuacji. Natomiast to, co wydarzyło się później, wolałbym spuścić na to zasłonę milczenia, bo dla mnie jest to pewnego rodzaju kompromitacja tutaj całego środowiska żużlowego Gorzowa. Również żużlowego. Jest to gdzieś tam nasza porażka wewnętrzna, bo niedopuszczalnym jest to, że wjeżdża sobie dwóch panów na motocyklach, de facto kolegów gdzieś tam z drużyny Ligi Szwedzkiej, czy nie, i jadą po te 5 punktów, dwójkę sobie. Jest to sytuacja karygodna, jest to strasznie smutne, bo musimy sobie zdać sprawę z rzeczy pewnej, że to są też chłopcy, którzy mają uczucia, którzy to przeżywają, którzy startowali z nim na co dzień i teraz nagle w obliczu takiej informacji, no niestety, uważam, że to jedyną słuszną decyzją było przerwanie tego meczu już po 8. wyścigu. No ale no, jak widać, nie każdy potrafi to uszanować. No, igrzyska trwają dalej i czy człowiek ginie, czy nie ginie, to dla niektórych nie ma to żadnego znaczenia. Oni wyjeżdżają, jeżdżą, ścigają się, zapominając o tym, że są przede wszystkim ludźmi.
A jak zachowali się kibice Falubazu w tym pierwszym momencie, kiedy dowiedzieli się właśnie o śmierci Lee? Te pierwsze chwile, jak to przyjęli?
No trudno mówić o tym, czy fantastycznie, czy w ogóle, bo jakiekolwiek słowa tutaj tego nie zastąpią, natomiast godnie uczciliśmy, bo również byłem w sektorze, uczciliśmy śmierć Lee Richardsona najlepiej, jak mogliśmy w danym momencie, a więc skandowaliśmy jego nazwisko, po czym opuściliśmy wszystkie flagi i po prostu opuściliśmy sektor, bo taka była potrzeba chwili, tak? Bo każdy z nas czuł, identyfikował się w tym momencie z tym, co przeżywają jego przyjaciele, rodzina, dzieci, najbliżsi. Bez względu na to, czy on jeździł w Falubazie, czy nie jeździł, bo przecież wiemy, że kilka sezonów startował u nas. Po prostu no, smutek zapanował gdzieś tam w nas. Była potrzeba, tak jak wspomniałem wcześniej, chwili, żeby ten sektor opuścić, wyjść, bo to było jedyne możliwe rozsądne rozwiązanie i tutaj nie było jakiegoś przymusu, tylko każdy suwerennie podjął taką decyzję, że po prostu na raz i opuszczamy, tak? Wynik w tym momencie, czy to w Gorzowie, czy gdziekolwiek indziej, był sprawą drugorzędną.